No witam Was, moi drodzy. Jeśli ktoś nie, nie jest w temacie, czegoś nie rozumie, o czym będę mówił, no to zachęcam Was do obejrzenia części pierwszej. Tam pokazywałem Was, dlaczego Łęczna i dlaczego takie podejrzenia. No tutaj po, pociągniemy ten temat troszeczkę dalej, bo oprócz tej współrzędnej na tamtej mapie co do wysokości i tych znaczków na tej mapie zasadniczej, które pasują tutaj do, do tego opisu, jak żeśmy go po, podzielili na tak zwane true. No właśnie co do tego. I kurczę, no troszeczkę źle zrobiłem. Pierwsze Wam coś pokażę. T J wygląda jak jedyneczka z dostawionym ogonkiem, no i kropeczką, że to jest J. I teraz ja sobie tak założyłem, że true, czyli to prawda, a to jest kąt. Ale jak tak sobie pomyślałem, że to fajnie by wyglądało, jakby to było true i kant. I teraz tak, czyli prawda i fałsz. Prawda jest jedna. Prawda jest zawsze po środku. No nie wiem, tak sobie to założyłem i, i, i tak się tego trzymałem i w dalszej części okaże się, że akurat ta koncepcja, że J, prawda jest jedna i prawda jest zawsze po środku, będzie najbardziej, najbardziej mi się przysłuży do rozwiązania tej zagadki. Także wracamy do tego, do wykreślania. Pokażę Wam jeszcze coś oprócz tego, co może tutaj wyjść w tym tekście. Zobaczcie, co wychodzi. Szachuj, cześć, szachuj, punkty, punkt, tak, ty, ak, na, tutaj na, opak, czyli odwrotnie. To też będzie miało znaczenie w tym. To jest informacja, która dotyczy tego, że mapę należy odwrócić do góry nogami i przesuwać ją po punktach, czyli że są przemieszczenia mapy. Także to jest warto zapamiętać. Szachuj punkty, szachuj na opak, odwróć mapę na opak. No dobrze, wrócimy do tych, dlaczego Łęczna? Oprócz tamtych dwóch rzeczy, Co mi tu zwróciło uwagę? Najbardziej mnie interesowało tak, czy miejscem ukrycia czołgów będą T K S-y zakopane i ten pusty nawias, który tutaj jest, czy to będzie miejsce, bo jak szukałem lokalizacji, używając tego szyfrogramu, szyfrogram kazał mi tutaj wpisywać te współrzędne i sobie pomyślałem, że jak położę tą mapę, ten tekst na teren, to automatycznie ten nawias lub ten nawias wskaże mi miejsce, wskaże mi miejsce zakopania tych tankietek. No ale też uwagę moją zwrócił napis: tam są czołgi i myślnik w prawo. Ale zignorowałem. Zignorowałem oraz, oraz i być może to nie ma większego znaczenia, ale coś Wam za chwilę pokażę. Yy, oraz. Yy, napiszemy to oraz tutaj na tej kartce. Już nie będę. Ja tak napiszę Wam po swojemu. Yy, oraz. I te, zobaczcie, jak tu jest te A napisane. Jest coś takiego w takim, oddzielone jest od tego. Od, yy... Teraz Wam coś pokażę. Widzicie odwrotnie? Widzicie coś? Widzicie to? dwadzieścia jeden zero dziesięć. Wiecie, co to jest? To jest dokładnie kod pocztowy na Łęczną. Kody pocztowe w całej Polsce weszły w siedemdziesiątym trzecim roku, pierwszego stycznia. Ten człowiek mówił, że był tutaj w siedemdziesiątym trzecim, no ale jak był i nocował na tym terenie, no to musiało być już stosunkowo ciepło. No raczej w styczniu tu na pewno nie był. A to sobie tak wycofam to szybko, bo o co mi chodzi? Cały czas mówię o tym szyfrogramie. Powiem tak, ja nie umiem montować filmów, proszę dziecko takie dziesięć, moje dziesięcioletnie, żeby mi pomagało w tym, ale następnym razem postaram się odpalić program, w którym powiedzmy coś Wam pokażę tym szyfrogramem, albo po prostu pokażę Wam w programie, jak mapa się przemieszcza po mapie, nałożę w programie jedno na drugie i albo tak, albo tak. Jeszcze się zastanowię. Piszcie w komentarzach, piszcie w komentarzach pod filmem, czy chcecie szyfrogram na tekście, czy chcecie mapę na, na mapę nałożoną. Także y, od Was to będzie zależało. Komentarze zaważą na tym, co, co, co Wam pokażę. I zobaczcie teraz coś takiego. Wykreś-, wykreślamy to. Wykreślamy to. Wyłęcznie.
Mamy dwadzieścia jeden zero dziesięć w Łęcznie, tak? I tutaj nie wiem, czy pamiętacie z pierwszego odcinka, że tutaj tak naprawdę to jest M i małe R, które tutaj nam y, tworzyło ten y, wyraz armia. I teraz zapamiętajcie to, M trzydzieści cztery. Wykreślmy to, bo to jest niepotrzebne. I teraz mamy Biłgoraju. Powiedziałem, że ten wyraz w pierwszym odcinku, on jest nie bez powodu. On y, sugeruje nam góra U, y, sugeruje nam jar. Tak szyfrogram podpowiada. Tutaj jest jakiś znaczek, ja do, do tego do tej pory nie doszedłem, o co tu miało chodzić. Ale zwróćmy na to, z jakiej litery piszemy miejscowości. Myślicie, że to jest przypadek, że człowiek, który mówi o kodach zerowych w tym tekście, o jakichś innych rzeczach, że on nie miał takiej wiedzy, żeby napisać Biłgoraju z dużej? Czyli mamy tutaj M trzydzieści cztery. Z jakiej litery? No z dużej powinno być. Czyli napiszmy tą dużą, te duże B. No ale z jakiegoś powodu yy, napisał z małej. Także napiszmy sobie jeszcze tą małą. Teraz co widzimy w tym Biłgoraju jeszcze? Powiem Wam, yy, nie mogę teraz powiększyć. Czy mogę powiększyć? Nie mogę powiększyć. W tym miejscu jest jedyneczka. Napiszmy tą jedyneczkę. I później do końca nie mamy nic. Ale tak jak mówiłem we wcześniejszym odcinku, że ten nawias kończy się w tym miejscu. To wyraźnie widać. I tu mamy trójeczkę, tą podpowiedź. Napiszmy trójeczkę. I teraz Wam coś pokażę. Yy, anulujemy to. Nie chcemy zapisać. Zobaczcie, zobaczcie na to. Kod dzielenia mapy na strefy. O fakt, jest dwa razy trzydzieści cztery, ale być może tego nie mógł dwukrotnie napisać, bo za bardzo by się rzucało w oczy. Więc napisał M trzydzieści cztery, B duże, B małe, jedyneczka. Jeszcze tam jest dodatkowo trójeczka, czyli dzielimy to. Jest jeszcze jedna część tej mapy z większą dokładnością. Naprawdę. Mm, niech ktoś mi tylko powie, że, że to nie dotyczy tego terenu. Tylko tak, każdy szanujący się szyfrogrant, ja jestem amatorem, laikiem, nauczyłem się cokolwiek, tak uważam, że się nauczyłem, na tym dokumencie, tylko i jedynie, nic innego w życiu nie robiłem. Nie, jeszcze jeden list odszyfrowałem e, też z tych oddziałów partyzanckich, do których należał e, Jeden z partyzantów, który pisał do swojego dowódcy, i wam to kiedyś pokażę. Jest niemalże ten sam sposób szyfrowania, ukrywania liczb w tekście, które też oznaczają współrzędną. Ale pierwsze skończmy to. Wspomniałem coś o kodach zero. Gdzie to było? Szukaj kodów Z, od tyłu zerowych. Jakie kody zerowe chodzi? Zobaczcie, zero, kreska zero. zero. Tutaj też według mnie nie mógł wstawić drugiego zera, bo to by było za bardzo oczywiste. Ale tutaj już mógł. zero, zero, kreska zero. Czyli mamy szukać w tym tekście sześć kodów na współrzędną co do wysokości i co do szerokości. Mhm. I teraz to mnie zaczęło zastanawiać, jakie sześć, jak współrzędną, która mi wyszła. No to mamy jeden pełny kod, który wychodzi pięćdziesiąt jeden, osiemnaście, trzydzieści trzy minuty na dwadzieścia dwa stopnie pięćdziesiąt dwie minuty pięćdziesiąt sześć sekund. To jakie sześć? I powiem Wam, jest tego więcej. Jest tego więcej. Eee, kiedyś Wam to pokażę. No. Mm, za mało czasu mamy i nie chcę kręcić długich odcinków, bo strasznie wolno mi się buferuje. Na dowód, że jest tego więcej, Wam pokażę coś takiego. Eee, zobaczcie to. Amunicji. Ten wyraz mi się wydał bardzo podejrzany. I T K pod tym kątem i tak, T tak samo. I teraz zobaczcie. A, K, M. A, K, M. cztery, cztery. No i to bym wykreślił. Przejdźmy linijkę niżej. Bez A, M, O. Czyli oprócz, oprócz tych tankietek, które tu są opisane, i ja wiem już o tym, że nie chodziło tu o tankietki, one są przy okazji. Nie chodziło tu o tą broń utrzymywaną w tajemnicy, im głównie chodziło o tą amunicję. Oni posiadali dużo broni różnego typu i potrzebna była im amunicja, po prostu wiedzieli, że tutaj jest. I wcale bym się nie zdziwił, jakbyśmy w miejscu, w którym mapa wskazuje, nie znaleźlibyśmy amunicji głębiej, lekko tam zawyło. Pod moją ramą nic nie było słychać, a pod ramą chłopaków yy, z Atebry coś tam lekko zabuczało.
Ale żeśmy oleli ten temat, ale ja tam wrócę i jeszcze raz sprawdzę to z czymś może mocniejszym. Tym bardziej, że mapa w te miejsce wskazuje i tam jest oznaczone drzewo, tak jak wspominałem. Jest bardzo ciekawy, ciekawe miejsce. E, powiem Wam tak, no chłopcy e, z Zatebry mi bardzo dużo pomogli. Zrobili teren, e, w którym się nie dało przejść ramą, e, bo jest naprawdę zarośnięty, a magnetometr e, pomógł tam, zrobił robotę. Powiem tak, zrobił bardzo wielką robotę, bo wykluczył nam skarpę e, jedną i drugą. No i tak każdy mi mówił, słuchaj Michał, no w tej skarpie od Łęcznej to raczej niemożliwe, ktoś by zauważył, a ja tak się uparłem, bo te znaczki, te znaczki i, i mieli ludzie rację, nie jest to, nie jest to ta skarpa. Hmm. Podejrzewam miejsce na tankietki, wiecie, że z tego względu, że nie mam oryginalnej części, oryginalnej tej mapy zasadniczej, to nie odkryłem, ale odkryłem inne miejsce dosyć ciekawe. Hmm. I też dzięki chłopakom z Zatebry, bo ich magnetometr wskazał w tamtym punkcie dużą anomalię i zacząłem w tamtym punkcie dużą anomalię i zacząłem po ich odjeździe główkować, myśleć nad tym i analizować te miejsce i powiem Wam, że to był strzał w dziesiątkę. Dzięki chłopcy i powiem Wam tak, że jak będzie coś się działo, jesteście pierwsi zaproszeni tutaj i działamy. No dobrze, nie wiem, no nie będę Was zanudzał, taki mały, mały odcineczek. Pokazałem coś na szybkiego. Piszcie w komentarzach, tylko nie pod postami, gdzie umieszczam na grupach film. Piszcie pod filmem na YouTubie, czy chcecie zabawę z mapą w, na mapie, czy chcecie z mapą po szyfrogramie. Ale od razu Wam mówię, nie pokażę Wam, jak idą współrzędne. Mogę Wam pokazać jakieś e, inne rzeczy. Jest tego trochę, współrzędnych Wam nie pokażę. Dzięki. Do następnego.